Ta wiadomość cię zmartwi, bije w glebę doszczętnie. Znowu stoję za majkiem, plując rymami bezczelnie. Właśnie tak lecę z dźwiękiem, kurwa jak nigdy wcześniej. Nie mam serca ani duszy, muzyce oddałem resztę. Ciężko oddychasz, za mało jest powietrze. Ciężko ruszyć dupę, by mieć swoje marzenie. W czasie kiedy walisz mefę, ja mam kolejny level. Tak, nowość za nowością wspieram ile mogę tę kulturę. W chuju mam twój ulizany wizerunek, masz tu nadmorski styl, proto z brudnych podwórek. Jesteś jak szary burek pośród wściekłych wilków, dlatego dobrze radzę, naciągnij rurki, idź w pizdu. By rozjebać na słowa nie potrzeba mi treningu. Robię rozpierdol na bicie i nic poza tym. Nie kminisz tej zajawki, jesteś spisany na straty. Kolejna noc, powstają te klimaty.
Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, co? Miejski Saigon. Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, co? Miejski Saigon.
Nie odejdę z tej gry, kurwa na twoje widzi mi się. Znowu patrzy z dala, traki bujają na rewirze. Pokochałem rap, właściwie z niego zrobiłem religię. Chcesz tu kurwa namieszać to szybko cię rozliczę. Patrz, Sochokles idzie przez Bałtyk ze swoim rymem. Patrzę poza horyzont, będąc zwykłym typem. Nie pytaj czemu nawijam, bo tego nienawidzę. Niektórym ciężko rozkminić, to moje życie. Znasz ten stan, gdy myśli łączą się z długopisem. Kiedy wkładasz to serce i poświęcasz wszystko. To jest moja gra, w której zawsze gram czysto. I pierdolę popapraców, co myślą, że mają wszystko. Staję wyżej sam, stworzyłem to od podstaw. A co siedzi w mojej bani, nie wychwyci tomograf. To się kurwa patrzysz, niunia prosi o autograf. W miejscu, w którym ty tylko próbujesz się dostać.
Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, miejski Saigon. Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, miejski Saigon. Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, co? Miejski Saigon.
Yo, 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 yo,
ej. Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, co? Miejski Saigon. Skacze ci ciśnienie, rośnie napięcie fantom na rewirach wariaty, co? Miejski Saigon.